Bezpieczeństwo i Gospodarka.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szanując czas Wysokiej Izby, nie będę tutaj czytał uzasadnienia ustawy. Należy przede wszystkim pochwalić pomysłodawców i tych, którzy pracowali nad ustawą. Ustawa jest bardzo potrzebna, idzie w dobrym kierunku. To jest, to jest rzeczywiście przyszłość całej administracji, nie tylko urzędów cywilnych. Natomiast znany, znamy pana przewodniczącego komisji z pracy bardzo sprawnej i bardzo, bardzo wydajnej. Natomiast podzielam również te obawy z prawej strony i mojej przedmówczyni, że jest to czas szybki, jest to czas, który może budzić wątpliwości co do no, choćby przygotowania pracowników, którzy się będą tym systemem zajmowali. Moje wątpliwości budzi również kwestia ograniczenia wszystkich dokumentów do wersji, do, do wersji cyfrowej. Uważamy, że tak ważne dokumenty, dokumenty cywilne powinny jednak mieć przynajmniej jedną kopię złożoną w, w siedzibie stanu cywilnego. Doświadczenia innych państw rzeczywiście potwierdzają, choćby Stanów Zjednoczonych, które, które chcą wrócić teraz do form papierowych, że zdarzają się tam no niestety błędy, które, które mają dużo później konsekwencji, niosą ze sobą. Więc generalnie, generalnie ustawa jest bardzo potrzebna, ale uzależniamy poparcie dla niej od choćby, choćby tej wersji papierowej, wprowadzenia jej zachowania, przynajmniej przez jakiś okres przejściowy. Nie podzielam tutaj stanowiska kolegi z, z PiSu, że grozi ta nowelizacja upowszechnieniem małżeństw jednopłciowych w Polsce, bo konstytucja jest tutaj jednoznaczna. Natomiast te kwestie wspomniane przeze mnie powodują, że Koło Bezpieczeństwo i Gospodarka wstrzyma się od głosu, chyba że, że przyjmiemy, czy Wysoka Izba, czy pomysłodawcy pracujący nad nowelizacją wprowadzą jako formę zabezpieczenia tych interesów ludzi, którzy będą składać akty, formę papierową, która, która będzie jakąś, jakąś formą zapewnie, zabezpieczenia tych dokumentów. Dziękuję bardzo.
Proszę, głos ma poseł Anna Grodzka, poseł.